Siemaneczko wszystkim, dzisiaj sobie gramy w Minecrafta i w ostatnim odcinku robiliśmy o takiego loda ekipy, tego cytrynowego, tego żółtego takiego, a w dzisiejszym odcinku, jak już wiecie po tytule i miniaturce, budujemy loda ekipy. Ale zamiast tutaj żółtego zrobimy czerwone. A będziemy nie zamieniać, tylko budować nowego. Ta pochodnia mi jest po nic. Teraz otwieramy tą skrzynkę z polewą. No znaczy pochodnia nie była po nic, ja po prostu oświetlałem teren. I te pochodnie są kitowskie, znaczy do kitu. To jest jakieś... No trudno się to zdobywa z tego co wiem, ale mało o tym wiem dosyć. Ale no to jest do kitu, bardzo mało oświeca, czekajcie. Sobie dajmy to. I patrzcie, jak dzisiaj pójdzie z dala, weźmiemy tą pochodnię. Trzeba tylko najpierw pokazać. Teraz zróbmy dół. I się w nim zakopmy. Czekajcie jeszcze trochę. I teraz pochodnia. To jest to. Jak ona się nazywa? Eteryczna. No bardzo mało oświeca, a gdy damy zwykłą, to lepiej, widzicie? O nie. O tak mało oświeca. A teraz dużo. A gdy to się zniszczy, to widać tak samo jak wcześniej. Czyli ona prawie nic nie daje. Tylko gdzieś się tutaj, dobra, tu jest nasze miejsce. Dobra, bez przeciągania budujemy loda ekipy. Tego czerwonego. Najpierw tak, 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 patyczek. Jeszcze dwa bloki. I robimy po prostu czerwień. Teraz się tu budujemy. Teraz tu. Teraz tu. I teraz tu. To jest najlepszy sposób chyba na budowanie. I budujemy się aż do maksymalnego budowania. O.
Dobra. Jeszcze na dwa rzędy zostały, żeby zbudować całego jakby sorbet, cały sorbet. A zaraz będziemy robić polewę strzelającą. Ona nie będzie strzelać, no bo nie da się zrobić. A może, ale nie róbmy jej. Dobra. Kurczę, po co ja włączałem to? Time set day. I mamy całą sprawę z głowy. Dzisiaj postaram się zrobić lepszego loda niż tamtego. Ale dobra. Bo już wiem, jak budować lepsze lody. No bo tamten no nie jest idealny. Obejrzyjcie sobie ostatni film na kanale o żółtych lodach ekipy. Słuchajcie, to na razie zniszczmy i to zniszczmy. I teraz może lepiej. Bo już jestem przygotowany do tego. Spadłem. Dobra. To zniszczmy. Dobra. I się budujemy. Teraz tu. Żeby to wszystko było obudowane. W ostatnim odcinku to podobnie robiłem. I jeszcze nam tu zostało. I uda się? Dobra, udało się. Raczej film będzie krótki. Nie. Nie no. To jest jakaś masakra. To jest piękność. Teraz go oświetlmy. Najpierw tu to, a tu połóżmy to. A dalej już tymi pochodniami. Buduję to na creative, żeby było łatwiej. A jednak buduję to, bo chcę zbudować. Dobra, to do kolejnego odcinka. Elo.